Siema, w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie na ambonę, która... Słuchajcie, auto jest tam. Nie, nie będzie dobrze widać. No ale jest tam auto. Słuchajcie, jest prawie do tej ambony kilometr, także troszkę jest. Słuchajcie, jesteśmy już pod amboną, ale ta ambona jest chyba jakaś nadleśnictwa, bo jest tam jakiś numer, także nie wiem, czy tam iść, ale pójdziemy. No, nawet spora jest. Troszkę większa od tych, co my mamy. No, to lecimy. Sobie teraz na ambonę. No. Trochę spróchniałe to drzewo, ale wbijemy do niej. Tak czy siak. No. Trochę spróchniałe te deski, ta drabina. Także słuchajcie, jesteśmy już w tej ambonie. No. Troszkę boję się tutaj być, bo jak widzicie, jest dziura w oknie, także musi tu sporo wiać. Jest dziura w podłodze. Ogólnie to podłoga jest, jak widać, bardzo źle zrobiona. Nie jest ona bardzo dobrze zrobiona. Trochę się tu boję chodzić. Tu pewnie jest dziura. Nie, ale jest spróchniałe. Jakieś koce, nie wiem. Nie wiem. Byliśmy na ambonie, zaliczona. Także co, zobaczycie sobie jeszcze taki krótki film ze zdjęć. Coś jeszcze dopowiem. No i co, na tyle. Mam nadzieję, że się Wam to spodobało. Jeżeli tak, to strzelcie lajka. Wbijajcie na kanały kolegów, zobaczycie sobie jeszcze szybki film ze zdjęć. No i cześć! Zobaczcie, jaka ładna jaszczurka. Ona się teraz boi, także ją zaraz wypuścimy, bo możliwe, że miała gdzieś tutaj gniazdo. Patrzcie. Także słuchajcie. Bardzo fajna jaszczurka. Patrzcie, jaka stabilizacja głowy. Ja nie mam, <laughs> no cały czas tak.